Duchowość którego świętego jest księdzu najbliższa?
Och, to jest trudno powiedzieć. Ja właściwie po prostu uczyłem się w, od seminarium i nie mogę powiedzieć właściwie, że, że je, mam, mam takie szczególnie po prostu e, e, najbliższe, prawda? Bardzo zachwycam się oczywiście e, duchowością benedyktyńską, dlatego że bardzo mi blisko, blisko, bliskie są dzieła tych wielkich benedyktynów e, e, początku dwudziestego, koniec dziewiętnastego wieku, które po prostu tak przyczynili się też do głębszego zrozumienia liturgii świętej, czy to jest Dom Guéranger, to są wybitni Francuzi, francuscy benedyktyni, Dom Chautard, życie wewnętrzne duch, duszą apostolatu, albo właściwie mój szczególnie umiłowany Dom Mar- Kolumba Marmion. To są właściwie niesamowite po prostu źródła duchowości, które bardzo mi są bliskie, ale to nie jedne. Lubię czytać świętego Alfonsa z Liguoriego. Bardzo mnie zachwyciło, właściwie zachwyciła duchowość świętego Ignacego Loyoli i wcześniej, no, jaki kapłan nie może szczególnie mieć przywiązanie do świętego Tomasza z Akwinu. Bardzo blisko mi jest też duchowość kartuzjańską, albo tych właściwie tych pustelników, że tak powiem, którzy bardzo dużo pomagają właściwie w drodze do zrozumienia świętości i tak dalej. Więc jaki święty? Niewątpliwie w mojej drodze duchowej bardzo wyjątkową rolę mają święty Ludwik Maria Grignion de Montfort i święty Maksymilian Kolbe, z tego powodu, że Pan Bóg właściwie mnie rzucał właściwie na tą drogę, bo przez tych dwóch właściwie świętych mogłem o wiele głębiej rozumieć tajemnicę Matki Bożej i być może też po prostu właściwie być jej, jej po prostu chcę być jej kochanym synem.
Który święty jest księdza patronem?
Święty Karol Boromeusz, święto czwartego listopada. To jest też bardzo piękne. Święty Karol Boromeusz jest takim wybitnym, takim kapłanem świętym, biskupem. To nie znaczy, że chcę być biskupem, natomiast przede wszystkim ten ideał kapłaństwa katolickiego to oddanie się właściwie zbawieniu dusz, czystej doktrynie. To jest niewątpliwie ogromnie ważne w dzisiejszych czasach. Jestem bardzo szczęśliwy, że mam takiego patrona, którego odkrywam tak naprawdę codziennie bardziej i, i, i odczuwam też bardzo jego duchową opiekę.
W tym roku mija trzydzieści pięć lat, od kiedy ksiądz służy Panu Jezusowi jako kapłan. Jakie jest najbliższe księdza sercu wspomnienie związane z posługą kapłańską?
To też jest najbliższe. trzydzieści pięć lat bycie kapłanem, ja nie mogę powiedzieć, co jest najbliższe. Przeżywam, może to jest mój charakter, przeżywam po prostu każdą chwilę osobno. Kiedy, kiedy w seminarium po prostu byłem, byłem takim, takim, takim zachwyconym w książkach, po prostu, że w życiu nie myślałem, że ja kiedykolwiek będę czymś innym i moje marzenie było już profesorem seminarium, czy filozof, czy teolog. Wszystkie te, te tematy, szczególnie te, teologia dogmatyczna, apologetyka mnie fascynowały. A potem po prostu, kiedy zostałem mianowany jako misjonarz do Gabonu, na początku myślałem, że to jest niemożliwe, że to u tych tubylców to degeneruje moja wiedza i tak dalej. A potem w Gabonie po paru latach po prostu to, to byłem najszczęśliwszym misjonarzem. Chciałbym tam zostać do końca życia po prostu i, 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 i ochrzcić, ochrzcić po prostu więcej niż tysiąc dzieci, tysiąc osób w ciągu właściwie ośmiu lat. To, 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 to jest wielkie, wielka radość przygotować te dzieci no, do chrztu, dorosłych do, do nawrócenia. I tak naprawdę taka praca misyjna już trochę jeszcze nawet w dawnym, w dawnym atmosferze dżungli i tak dalej, no to, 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 to zachwycony byłem. I wtedy, kiedy nagle musiałem opuścić moją ukochaną Afrykę i od razu po prostu właściwie do, właściwie do, do zupełnie nieznanego właściwie terenu Polski i tak zwanego wschodu Europy, to dla mnie na początku też było, było strasznie trudne i po tych pierwszych trudnościach zakochałem się, że tak powiem, też w ten apostolat. I przecież ja w Polsce pracowałem dwadzieścia lat i potem cztery lata w Azji i teraz znowu już prawie pięć lat w Polsce. Jestem tutaj jak ryba w świeżej wodzie. Więc wszędzie po prostu cokolwiek robię, gdziekolwiek jestem, właściwie to, to naprawdę jest, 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 jestem u siebie. Można powiedzieć, szczególnie po prostu dziękuję Matce Najświętszej za te parę książek, które mogłem pisać dla jej czci i dla dobra dusz. Szczególnie cieszy mnie fakt, że wybrała mnie, aby właściwie móc odnowić Rycerstwo Niepokalanej tradycyjnej obserwancji, które po prostu tak nieoczekiwane, zupełnie bez moich zasług, się rozprzestrzeniało po, po świecie teraz.
Jeszcze bardziej po prostu jestem szczęśliwy teraz, kiedy mogę być jej niegodnym sługą, aby odbudować katolicką tradycję, szczególnie tu w Polsce. Więc co jest najlepsze, co jest piękniejsze? Wspomnienia, wszystkie wspomnienia. Wspomnienia też po prostu wielkich nawróceń, ludzi, którzy po prostu byli bardzo dalecy od Pana Boga, bardzo zagubieni, być świadkiem tych nawróc-, tych nawróceń, to jest po prostu właściwie coś dla każdego, każdego kapłana najpiękniejsze i dla mnie też.